Witamy mistrza Polski w rasie zamojskiej. Tomasz, nie wiem, przepraszam, Piotr, nie wiem, jak mam cię nazywać.
Piotr Skwarek.
Piotr Skwarek.
Może jeszcze raz wejdziemy i tyle.
Bo Piotr używał zawsze takiego swojego nika facebookowego, Jarzyna.
Będzie... Jarzyna.
Jarzyna jest wegetariańska, Skwarek <laughs> mięsny bardziej. Także Piotruś przeszedł na swoje oficjalne nazwisko.
Witam, dzień dobry. Witam hodowców, hodowczynie.
Jak widzicie, też jest członkiem klubu hodowców gołębi zamojskich. No i jako że jest członkiem tego klubu, to wypadałoby w tych zamojskich coś fajnego pokazać. Co też Piotrek uczynił i przywiózł nam tutaj ile gołębi?
Przywiozłem 30 gołąbków zamojskich i 4 gołąbki roztoczańskie.
Także witaj w klubie. Piotrek dołączył też do hodowców gołębi roztoczańskich tutaj.
Znaczy roztoczańskie to po prostu wyszły w hodowaniu, a że miałem, mówię, przywiozę, pokażę, zobaczymy, jak to będzie zinterpretowane.
I jeszcze sukces. Zaraz go pokażemy. I teraz co tutaj mamy?
Tak.
Żółtą samiczkę.
Tutaj dałem żółtą zmienniaczkę, na zgłoszeniu zrobiłem 5 gołąbków białych, lecz po prostu gołębie mi się jeszcze pierzą. Tak naprawdę musiałem zamienić, dokonałem zmiany.
Trzeba było zamienić, tak. I wśród białych jest tutaj żółty zmienniaczek. I tutaj biały, 94 punkty.
Tak.
Tutaj zwycięzca w kolorze, 95 punktów. On już był gdzieś na wystawach?
Tak, to był gołąbek prezentowany w zeszłym roku w Zamościu na wystawie. Wcześniej na krajówkę nie mogłem zabrać, gołąbek się jeszcze pierzył. A tu samiczka po prostu, no ładnie widać, że gołąbek się fajnie broni. W Zamościu najlepszy gołąb czubaty. I tutaj widać dalej po prostu sędziowie.
Doceniają, doceniają.
Tak, no widać, że ten gołąbek faktycznie.
Zdrowie jest, kał suchutki, 93 punkty.
Miałem tych białych troszeczkę, ale gołąbki no się no pierzą się. Zobaczymy, przyjadę na wystawę krajową młodych, to na pewno się dopierzą.
Tutaj Piotruś też oznakowane ma gołębie logiem naszego klubu.
I tutaj samczyk.
Ten samczyk fajny, chociaż niżej oceniony, ale mi się podoba. Co tam, Piotruś, sędziowie tutaj stwierdzili?
Tutaj
Że grzywa...
tak, delikatnie obniżenie.
A, że grzywa jest taka rozdzielony czubek od grzywy. O właśnie.
Troszeczkę jest taki, nie? On w ogóle ma bardzo ten czubek bogaty w piórze i on lekko nawet się rozłazi na boki, bo jest tak po prostu intensywnie, tych piór jest sporo, ale też stoi troszeczkę wyżej na nodze.
Aha, no właśnie, tak, tak.
I to widać jednak.
No proszę. Niby gołąb wydawałoby się takiemu laikowi, o teraz jak się ustawił, proszę, że to super, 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 a tu 93 punkty, ale 93 punkty to znaczy, że to jest <laughs> bardzo dobry gołąb.
Bardzo dobry gołąb. Ogólnie stawka gołębi jest 260 gołębi.
Też mocna.
Gołębie tutaj hodowcy 259.
259 dokładnie, nie? Zgłoszonych gołębi w rasie zamojskiej.
Także pięknie.
No i dużo tych gołębi jest naprawdę na takim no, poziomie wyśrubowanym. No sędzia musi odrzucać, także tutaj nie ma po prostu zmiłuj.
I co, przechodzimy do kolejnej kolekcji Piotrka Skwarka. A tutaj kolekcja czarnych, tak? Twoich.
Tak, czarnych. Gładka samiczka.
Tutaj 92 punkty samiczka zdobyła. Tu już 94, fajnie.
Dwa czubate.
Też fajnie wykolorowane.
No ten kolor taki dosyć się udał. Pazurki też dosyć. No tak po prostu te gołąbki z tymi czarnymi to no, trzeba popracować. Jest jednak barwa wymagająca. Łatwiej w innym, bo to jednak ten dziób ciemny wychodzi, pazury też. No tutaj brakuje troszeczkę długości temu gołąbkowi, nie? Trzeba będzie jednemu drugi popracować, ale w gruncie rzeczy się cieszę, że
Ale już 94 idzie w dobrym kierunku.
tak.
Tutaj 93 punkty.
To samiczka to jest akurat matka tego obok.
Jakieś piórko sobie przykleiła koło dzióbka. No ale tu nie włożymy ręki, bo gołąb jest zabezpieczony.
Gdzieś tam.
I tutaj już, to nie twój, ale też widzę, że członka chyba naszego klubu, bo oznakowany.
Dobra, koniec. To już nie mój gołąbek. To nie mój. Wydaje mi się, że to Wojtka Kudybę.
Także tutaj twoje czarne.
Staram się przywieźć w każdej barwie coś pokazać. Tak, żeby zwiedzający hodowcy mogli
U ciebie w hodowli jest dużo gołębi w różnych barwach i są i gładkie, i czubate. Ile masz gołębi, Piotrze? Takich par rozpłodowych na sezon?
102 pary nie, 52 pary.
52 pary, 104 gołębie.
Tak. 104 gołębie.
To co, szukamy potomstwa tych 52 par.
Tak.
<laughs> No, dwa gołębie kolejne od Piotra. Taki ciemnogrochowy, pstry taki. Samczyk.
Ładny taki samczyk. I żagielek, i...
To już one dłuższe niż te czarne, nie?
Tak, to właśnie takie już, no tak, te proporcje.
No i też 94 punkty.
Chciałem zaprezentować, bo też sobie po prostu z tymi krasymi tutaj próbuję. Tutaj obok mój gołąbek gładki, ale moja zmokę dałem, gdyż nie zdjąłem tej skówki tam z numerem telefonu, tak.
Z numerem telefonu.
Gdzieś to przeoczyłem.
No tak, no tak.
Wiadomo, że nie może być gołąb oceniony, także
No i szkoda, bo pewnie mało punktów by nie uzyskał.
coś by tam...
I teraz dalej, Piotrusiu.
Da, to już mój wyjazd, już. I tu kawałek pójdzie.
Teraz będzie inny kolor, to zamkniemy. Albo tak po prostu pokażemy troszkę tutaj, jak te gołębie nam w klatkach. Widzicie, wszystko jest poukładane w kolorach.
Jesteśmy na czerwonych tutaj. O, tu są gołąbki moje czerwone.
I doszliśmy do Piotra gołębi od tego miejsca.
Tutaj te od tego, tak, ten taki czerwony białolot.
Czerwony, czubaty, białolocik.
O.
Walczę z tymi czerwonymi, staram się, mam gołąbki w domu lepiej wybarwione, ale też się pierzyło, ale też nie chciałem na wystawę zabierać, bo to gołębie przewidziane w rozpłód.
Tutaj też takie trudności właśnie, że to siwe naloty wchodzą na plecy.
Tak, walka właśnie z kufrem, to jest gołąbek z zeszłego roku.
Kuperkiem, tak? Na kuperku co?
Tak.
Tam ta siwizna na kuperku, tak?
Siwizna, no i ten ogonek też jest lekko taki popielaty. Nie ma tragedii, ale ogólnie no jednak,
93 punkty, no bo już ten kolor tutaj.
no jest, tak.
Tutaj też 93.
Tutaj dwie samiczki.
I tu jeszcze jeden twój gołąb.
Tutaj, tak. Próbuję tutaj z tymi czerwonymi powalczyć i no jakiś tam efekt jest, bo w domku mam takie gołąbki, że... Ale to do rozpłodu na przyszły rok mi się wydaje, że już będę w stanie zaprezentować lepsze wybarwienie.
Tutaj taki czerwony pstry. W ogonku ma tam białe sterówki.
Tak, ma ogon biały, ale ma dwa pióra czerwone i te pióra są takie same, jak i pokrywa skrzydeł, nie? Jest po prostu, nie ma brudu, gołąbek jest bez grama od brudu.
Tak, tak. Dobry,
No wyhodował się dosyć, tak.
czysty, ładny kolor. No tutaj gołąb zdobył 94 punkty. I potem dalej są też twoje, tak?
Tak, zmienniaczki.
Zmieniacze.
Takie, no krótkie gołąbki są.
92 punkty. Tutaj 94.
Samiczka, tak.
Już taka dłuższa troszkę samiczka.
Tak, lepsza proporcja, zostało to zauważone. Aczkolwiek jeszcze do pracy.
Jeszcze tutaj będziesz starał się to wszystko ulepszyć.
Tak, żeby nad tymi proporcjami pracować, bo to jednak no, cecha tutaj jest znacząca. Ale nie wypierzyły mi się ptaki. Co bym chciał takie dłuższe, to po prostu gdzieś tam pałka wisi u skrzydła. To nie na tą wystawę, to jednak krajowa, to muszą być gołębie już wypierzone ładnie, to
No przy takiej konkurencji 219 gołębi, ale nie ma tak, że są po 90, 91, tak?
259 gołębi.
259 gołębi, przepraszam, i nie ma takich na 91, 2 punkty, prawda? Bardzo rzadko się zdarza tutaj 92 punkty.
Kilka gołębi u mnie wpadło na 92, ale to nie jest mój gołąbek.
Tak, ale 91 to ci powiem, nawet tutaj nie widziałem, tak.
To już nie mój gołąbek. To już nie jest mój gołąbek.
Dobra. To teraz jaki jeszcze kolor będzie, Piotrku?
Tutaj przejdziemy do żółtych.
Teraz żółte idziemy zobaczyć.
Żółte i żółte pstre.
Żółte i żółte pstre idziemy zobaczyć. Tutaj ostatni twój zmieniaczek czubaty, tak? Teraz trzy żółte, wszystkie czubate, tak, Piotrze?
Tak, tak.
Pięknie wykolorowane. 93 punkty.
Samczyk.
Samczyk. Tutaj zwycięzca w kolorze żółtym.
To są gołąbki z tego roku.
Też samczyk.
To jest samiczki.
Samiczka.
To będzie samiczka i tutaj obok też
Fajna, długa samiczka.
no ładnie wybarwiony ptaszek, czubeczek.
Ładna, delikatna głowa.
Ładnie głowa wyprofilowana.
Ta grzywa, nie? Tutaj ta grzywa robi robotę fajnie, taki.
Dobrą grzywę ma i ten czub się nie oddziela od tej grzywy.
Tak.
Piękny kolor na plecach, zobaczcie, nic siwego nie ma. Ogonek w kolorze całej pokrywy piór.
Delikatne żagielki. Jeszcze małe, przydałyby się większe, ale ogólnie no będziemy pracować. <laughs>
Będzie się szukało takich cech.
Tak, ale taki gołąbek po prostu, no, ma to właśnie i długość, i ładnie stoi.
O, i potrafi się ustawić, tak.
Tak, no.
Bardzo ładnie.
Gdzieś sędziowie to po prostu zauważyli. Też trzeba zaznaczyć, że ptaki były oceniane w tym roku przez 4 sędziów.
Czterech sędziów.
Tak, to jest też dosyć ważne.
Także sędziowie zostali przydzieleni do różnych odmian w kolorach, tak?
Tak.
I tutaj twoje kto oceniał? Pan Marek Gersztyn.
Te żółte, tak, żółte. No, każdy z różnych sędziów, każdy...
Czyli tutaj akurat sędzia też mocno doświadczony, sam jest hodowcą tej rasy i zna tą rasę perfekcyjnie.
Tak. Tak.
Tutaj też 93 punkty. Także pięknie, Piotrusiu. I teraz jakie kolorki szukamy?
Dalej idziemy. Dalej żółty, żółty pstry, tak.
To dalej są twoje, tak?
Kawałek dalej, tak. Nie, nie, to nie są moje gołębie.
Dobrze, tutaj przechodzimy koło kolejnych gołębi w tej odmianie barwnej. I tutaj docieramy pomalutku do gołębi Piotra.
Tutaj, tak. Tą samiczkę już wcześniej prezentowałem, ale gołąb się wypierzył, no musiałem coś zabrać, bo robiłem zgłoszenie.
Tutaj taka... No tutaj zobaczcie, ma taką żółtą brewkę i mocno pokarana, bo nawet nie jest to już w zaleceniach wpisane, ale w wadach, tak?
Tak. Tak.
Tutaj sędzia jednak uznał, że tutaj powinien Piotr dążyć do tego, żeby no, mocno nad tą brwią popracować.
Trzeba, no im bardziej intensywny ubiór.
I tutaj sędzia też zalecił wysklepienie czoła poprawić, czyli dążyć do tego, żeby u tych gołębi to czoło było lepiej wysklepione.
Tak.
Także z budowy bardzo fajny gołąb, ale te wskazania sędziego i tutaj zobaczcie, tutaj często sędziowie pisali o tych opuszczonych lotkach. Gołębie przyjechały w piątek nad ranem, więc jeszcze były dosyć przed podróżą zmęczone.
Malborka.
One teraz nawet lepiej wyglądają w ostatnim dniu wystawy, prawda?
Tak.
Ale no, sędzia <laughs> ocenia je w piątek, także takie są plusy i minusy dowożenia zwierząt. Czy przywieziemy wieczorem, czy przywieziemy rano.
Stres. Stres ptaki jest.
Tak, bo może nieraz i lepiej na noc zostawić, żeby się tutaj wyspały, ale nie zawsze się uda, tak? I tak to potem, kochani, wygląda. Tutaj 92 punkty.
To jest samiczka z tego roku. I też problem z brwią. Jest fajna krasa, no ale po prostu brew. No mam im bardziej intensywny kolor, to wychodzi mi ta brew. No muszę na tym popracować, muszę tą brew rozjaśnić. Ale gołąbek też taki zgrabny.
Tak, one tu już wydłużone są, tak.
No fajnie.
No ten naprawdę z budowy mi się bardzo podoba gołąb. I co jeszcze są tutaj dalej twoje?
Tak, tutaj samiczka krótsza taka.
Widzimy, że samiczka, bo jajko zniosła.
Tutaj mi się akurat tak, tutaj już ta brew z innej pary i tą brew mi się udało, chciałem też właśnie zobaczyć, jak to...
O, tutaj sędzia napisał nisko noszone skrzydła i rzeczywiście ona i przez to jajeczko, tak, tak, tak.
To było na to jajeczko. Gdzieś no życie, nie?
Życie, dokładnie. Ale już wiesz co? Jest dobrze, bo zniosła.
Tak, tak.
Dobrze wróży. <laughs> Tak, lężna samiczka tutaj.
Mamy to do Lężna. Tutaj czubatę.
Proszę bardzo, 93 punkty, też piękny kolor żółty. Aż miło popatrzeć na ten kolor. I właśnie na tym według nas polega różnorodność w tej rasie, tak? W tych kolorach pięknych, intensywnych, czarnych, czerwonych, żółtych. W tych odmianach, że mamy gołębie pstre, krasę, we wszystkich kolorach. Mamy gołębie tak zwane graniaste, mamy gołębie z głowami w jednolitym kolorze, mamy blankopy, szkaplerzaki i gołębie jednobarwne. Także na tym polega różnorodność i do tego tutaj dążymy. Także tutaj no bardzo fajny gołąbeczek, 93 punkty. Cały czas go tutaj podziwiamy.
Dużo jest zmienniaków w tym roku na wystawie i w gruncie rzeczy cieszę się z tej oceny 93. To jest no, bardzo dobry gołąb, tak? No wiadomo, że jeszcze tutaj popracować, ale jest okej. Widzę, że po prostu jest ten progres.
Tak, ty, Piotr, zacząłeś gołębie wystawiać w którym roku na wystawach prezentować?
W zeszłym roku.
Zacząłeś.
Tak, zacząłem, tak.
Tak, i teraz byłeś w czołówce i doszedłeś do samego szczytu, tak?
Pierwsza wystawa, na której byłem, to była wystawa młodych w Sielinku.
Dzisiaj? Tak jest.
I tam po prostu wtedy udało mi się zdobyć mistrza Polski. I później, tak, na młodych.
A już wtedy. Tak jest. I teraz...
A później po prostu, później była kolejna w zeszłym roku gołębi dorosłych. No to nie załapałem się na pudło, a w tym roku udało się.
Także Piotruś, to już wszystkie twoje gołębie obejrzeliśmy.
Tak.
Piotrek, gratulacje. Bardzo się cieszę z tego twojego sukcesu i cieszę się, że będziemy współpracowali ze sobą w Klubie Hodowców Gołębi Zamojskich.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
A, nie, nie wszystkie pokazałeś. Nie pokazałeś roztoczańskich. Idziemy szybko je obejrzeć, bo tam się jest czym pochwalić.
A.
O, to jest właśnie to, czym Piotr może się pochwalić. Piękny roztoczański, wysokolotny, niebiesko-grochowy.
Piękne właśnie zalecane we wzorcu ten rysunek grochów w takim rudym odcieniu, czerwono-brązowym. Także tutaj bardzo ładny biały kuper, piękne oczko, czyściutkie, czarne pazury, dziób.
I brew fajna.
Tutaj
Tu jest...
nie, więcej ich masz.
Ja przywiozłem 4 sztuki. To jest tutaj z tego roku ptaszek. Obok jest ojciec. To jest jego ojciec. On był zaparzony ze śmiedniaczką żółtą. No po prostu te roztoczańskie wyszły mi poprzez parowanie. Czegoś też po prostu oczekiwałem. I tak po prostu jakby efekt taki uboczny. Wiadomo, że jak ktoś hoduje, to wie, jak pozyskać roztoczańskie. I tak mi po prostu wyszły. Postanowiłem, że po prostu pokażę. To nie jest mój gołąbek.
Tutaj też twój? To nie jest twój.
To nie jest mój gołąbek. Ja tylko miałem dwa i dwa czubate mi wyszły również.
Czyli tutaj były dwa
I po prostu przywiozłem 4 gołębie, a po prostu
i jest zwycięzca w kolorze. Ale rzeczywiście, zwróćcie uwagę, tutaj ten rysunek grochów pojawia się na piersi i tutaj na całym skrzydle pięknie się układa.
nawet na piersi jest, nie?
Zagęszcza w kierunku szyi, rozrzedza w kierunku ogona. Tutaj już na przykład ten rysunek nie jest taki zagęszczony. Dlatego też
No troszeczkę zwrócić uwagę na brew, nie? Że tutaj nawet, o,
tutaj brew jest właśnie, bardzo jasna brew. A tutaj tak.
bo gołąb ma ładne grochy, co prawda ciut mniej, ale ogólnie już i brew,
Tak, tutaj brew jest ciemna, więc no takie niuanse decydują o ocenach na wystawie. Roztoczańskich też było bardzo dużo, Piotruś chyba powyżej około 150, tak? Chyba.
nie pamiętam, ale to sporo, na pewno więcej niż rok temu.
Też spora stawka. Też spora stawka roztoczańskich. Pokaż te twoje czubate.
To na samym końcu.
Także tutaj dużo niebieskich z pasami roztoczańskich. Mniej tych z grochami. Szkoda, że nie wystawia Darek Krawczuk w Kielcach. On się specjalizuje w tych grochowych. Także mielibyśmy pewnie tutaj możliwość podziwiania.
Tutaj jest mój gołąbek. Ja się z tym liczyłem, bo gołąbek no, nie ma kufra, w związku z tym będzie tylko na zasadzie jechałem, przyjechałem, chciałem po prostu go pokazać.
A. Nie ma kuperka białego, tak jest.
Tak, dlatego to było jakby rzeczą oczywistą, że ten gołąb...
Że będzie zero, tak jest.
Tak, tak, i tutaj jest... Tu jest. To są gołąbki z jednego gniazda i oba samce. Ten po prostu tam jakieś piórko na kufrze ma kilka drobnych piórek, to wiadomo, że łapie się do oceny, no ale ja z taką oceną liczyłem się, gołębie są dosyć krótkie, tak?
Tak, i ma tutaj w wadach już za dużo ma białych pazurków i zbyt mało ma tych białych piór na tym kufrze, no ale Zaprezentowałeś, że też trwają prace w hodowli Piotra Skwarka nad fajnymi roztoczeńskimi.
<laughs> Nie, to tak jak mówię, ja nie będę hodował, nie idę w kierunku roztoczeńskich z tego względu, że cenię sobie bardziej zamojskie, dwie rasy naraz ciężej się hoduje i wiadomo, że to musiał być osobny przedział czy coś, bo to mi się jednak...
Aha. Aha, czyli nie wchodzisz, nie wchodzisz.
Nie, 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 to tak jakby był efekt uboczny w mojej hodowli, który tak dla ciekawostki po prostu chciałem, nie.
Nie idziesz w tym kierunku co ja. Ja mam mniej za to barwnych zamojskich, także nie da się potem, bo już byśmy doszli do 1000.
A, no każdy ma swój typ.
Także Piotrku, dziękuję serdecznie, gratuluję, pozdrawiam.
Tak, tak. Ja również dziękuję, pozdrawiam hodowców, hodowczynie.
Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.